Zapraszamy na konferencję Firmy z Klasą, skierowaną do przedsiębiorców i inwestorów. Program przygotowany jest tak, aby odpowiadać na ważne i aktualne tematy oraz problemy osób prowadzących biznes. Czego możesz się spodziewać? Prelekcje i panele dyskusyjne. Wyjątkowi prelegenci oraz przedsiębiorcy, z którymi nawiążesz trwałe relacje biznesowe. Będziesz mógł się zainspirować oraz weryfikować z ekspertami Twoje szanse na powodzenie w biznesie. Wydarzenie wypełnione wiedzą od doświadczonych ekspertów z wielu dziedzin. Dzięki temu każdy znajdzie coś dla siebie. Spójrz na biznes z innej perspektywy. Zamień kontakty w kontrakty. Poznaj skuteczne narzędzia budowania bezpiecznego biznesu. Rewelacyjny networking. Dobra kawa i przekąski w przerwie networkingowej. Zabierz ze sobą wizytówki oraz dobry nastrój. Możliwość zrobienia skutecznego materiału reklamowego w postaci biznesowej sesji zdjęciowej lub udzielenia krótkiego wywiadu i zareklamowania swojej firmy lub produktu. Ilość miejsc ograniczona. Decyduje kolejność zakupu biletu. Kup bilet i zainwestuj w siebie i przyszłość Twojej firmy. Zapraszamy. Firmy z Klasą.